Byłem poszukującym miłości, odnalazłem miłość w sobie, zagubioną na polach bez mądrości, tylko dziecięca radość i marzenie. Błądząc bez celu w pustych wiatrach, myślałem, że wiem, co oznacza wolność, a potem nadeszłaś jak poranne światło. Szeptałem słowa miłości do ciebie, pokazałaś mi myśli i rzeczy, których nigdy nie widziałem i doświadczałem. Twoje piękne serce i lico, otworzyłem się na ciebie, twoje jasne światło, światło. Och, och, moja miłości, wzięłaś moją rękę przez ogień i deszcz. Pamiętam, jak patrzyłem ci w oczy, pytając, czy to iluzja jest. Czy to iluzja jest? W twoich oczach znalazłem swój umysł, w twoim uśmiechu zrzuciłem swój wstyd. Od lwa bez ryku do człowieka, którym jestem z tobą, byłem Buddą, stałem się człowiekiem. Rozpaliłaś ogień w środku, dałeś mojemu sercu dom. Razem stawiliśmy czoła niegodziwym wiatrom, walczyliśmy z cieniami, puszczamy razem strach, stare programy. I z każdym krokiem, który stawialiśmy, twoja miłość rzeźbiła mnie prawdziwie, rok po roku. Och, och, moja miłości, wzięłaś moją rękę przez ogień i deszcz. W twoich oczach odnalazłem swój umysł, w twoim uśmiechu zrzuciłem swój wstyd. Od lwa bez ryku do człowieka, którym jestem z tobą. Burze to przygody życia czas, nasze życie to magia jest. Ale poszedłbym wszędzie, straciłbym wszystko, tylko po to, by zacząć od nowa. Marzenia nasze malują się. Uczę się przy tobie, jak być mężczyzną czułym i seksownym, seksownym. Teraz widzę świat mądrzejszymi oczami, wystarczająco odważny, by uczynić go rzeczywistym, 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 otwartym na seksualność swą. Pokazałeś mi, jak cierpieć, jak się leczyć. Twoja miłość jest wiatrem pod moim żaglem. Och, och, moja miłości, wzięłaś moją rękę przez ogień i deszcz. W twoich oczach odnalazłem swój umysł, w twoim uśmiechu zrzuciłem swój wstyd. Od lwa bez ryku do człowieka, którym jestem z tobą, buntownika, łagodnego jak tygrys. Tygrys. Stawiłbym czoła najgwałtowniejszej burzy, jeśli oznaczałoby to, że będę szedł z tobą. Więc zatańczmy przez pola złota, pozwólmy wiatrom nas ominąć. Jesteśmy wspólnym sercem, z naszymi dziećmi, marzeniem, moim pragnieniem. W każdej burzy i ogniu, które spotkamy, razem się wzmacniamy i szybujemy w radości istnienia, w radości istnienia. Bo uczyniłaś mnie czymś więcej, niż byłem. Uczyniłaś mnie całością z tobą. O, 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 o.